Końcówka meczu w fut Champions. Masz dwie czerwone kartki i remisujesz dwa do dwóch. Nie możesz absolutnie nic zrobić, no chyba że pod siebie. A tu przychodzi Thierry Henry, kompletuje hat-tricka, wygrywa mecz i zabiera piłkę do domu, a pod siebie robi co najwyżej przeciwnik. Oczywiście ten jeden gol dający mi zwycięstwo w momencie, gdy miałem na swoim koncie dwie czerwone kartki, nie był powodem, by nagrać dedykowany filmik o Optimusie Francuza w FIFA dwadzieścia jeden, chociaż tak między nami muszę przyznać w tym miejscu, że to był jeden z moich najlepszych, albo przynajmniej najciekawszych comebacków od lat, bowiem ja w tym meczu, mając jedną czerwoną kartkę, strzeliłem bramkę na dwa do dwóch, a później po drugim redzie zdobyłem gola na wagę zwycięstwa. Nie jest to chyba jednak zbyt często spotykany scenariusz, dlatego jeśli macie równie ciekawą albo jeszcze ciekawszą historię własnego autorstwa z odrabiania strat w fifie, to chętnie poczytam o niej w komentarzach, a póki co zajmę się już Thierry Henrym, o którym muszę przyznać bez bicia, że on jest lepszym, ale mimo wszystko nieco podobnym zawodnikiem do Fernando Torresa, na którego przykładzie pokazywałem tydzień temu, w jaki sposób w FIFA dwadzieścia jeden rodzą się królowie strzelców, którzy tak naprawdę wcale nie są tak dobrzy, jak wskazują na to statystyki. Z tym, że z tą kartą Henry'ego wiąże się taka historia, że pomimo iż rozegrałem nią już kilkadziesiąt meczów, to mając jakąś randomową sytuację strzelecką, Francuz ani razu nie uderzył obok bramki czy też w słupek. I naprawdę nie wiem, jak to jest możliwe, no bo w tej grze grałem już wieloma zawodnikami z samego topu. Eusebio, Cruyffem, Ronaldo Nazario, Cantoną, Puszkaszem, Toty Lewandowskim, Toty Ronaldo i tak dalej, i tak dalej. I ci wszyscy piłkarze prędzej czy później znajdowali się w takiej sytuacji, że mieli po prostu setkę wewnątrz szesnastki, byli niekryci, nikt ich nie szarpał za ramię, ani nawet nie dotykał, a mimo wszystko i tak trafiali w słupek. To się nie zdarzało oczywiście zbyt często, ale przydarzało się dosłownie wszystkim. A Thierry Henry, pomimo tego, że grałem nim znacznie dłużej, nie przestrzelił w dogodnej sytuacji ani razu. Oczywiście, jeżeli się bawiłem, oddawałem strzał z dwudziestu metrów, będąc totalnie bokiem albo nawet nieco tyłem do bramki, czy strzelałem przewrotką po agresywnej wrzutce, no to ta piłka czasem leciała poza boisko. Ale w takiej randomowej, zwykłej strzeleckiej sytuacji przestrzelenie legendą Arsenalu jest naprawdę trudnym zadaniem i nie dziwię się, że zdążyło mi się usłyszeć od osób, które również grały Henrym, że ma on po prostu najlepsze strzały w grze, bowiem nie da się ukryć, że stoją one na wybitnym poziomie, co zresztą widać po klipach z gry w tle, gdzie Francuz strzela dosłownie wszystko, z każdej pozycji, ostrego kąta, dystansu, woleja, z rzutów wolnych czy też skorpionem. No to po prostu nie ma znaczenia, bowiem jeżeli chodzi o strzały, to zabawa tą kartą jest przednia, co dzięki wzrostowi przekłada się także na grę w powietrzu, bo sto osiemdziesiąt osiem centymetrów Robi jednak wrażenie i pozwala regularnie zdobywać bramki głową zarówno z akcji, jak i po wrzutkach z rzutów rożnych. Kolejnym plusem jest fakt, że Thierry ma na swojej najlepszej karcie aż dziewięćdziesiąt siedem tempa, co jest niemalże maksymalnym wynikiem i przy tych gabarytach sprawia, że dosłownie dwoma krokami można odskoczyć nim od całej obrony. I to nie tylko z wykorzystaniem nutmega, ale także po prostu z użyciem zwykłego przyspieszenia, co zresztą, jak widać po klipach z gry w tle, jest bardzo skuteczne. No ale co za tym idzie, także charakterystyczne i wynikające z tego, że Henry oprócz umiejętności ma po prostu bardzo specyficzną sylwetkę, która z jednej strony czasem pozwala na więcej, ale z tej drugiej momentami nas ogranicza. To znaczy, w takiej randomowej sytuacji gwiazdor Arsenalu niszczy stopera pokroju Varana jednym odepchnięciem ręki i to bez względu na to, w jakiej jest on wersji, ale jednak musimy mieć na uwadze, że jeśli pole karne rywala jest absolutnie zagęszczone przez jego zawodników, to nam momentami może być jednak nieco ciężko by się wykiwać, z tym, że ma to miejsce oczywiście do momentu, aż znajdziemy jakiś kawałek przestrzeni i szybko wymyślimy, z użyciem jakiej sztuczki będziemy w stanie się do niej dostać. Nie da się więc ukryć, że Thierry, tak jak co roku, jest bardzo specyficznym zawodnikiem w realiach FIFA i nie każdemu przypadnie on do gustu, ale w dwudziestej jedynce z tak maksymalnie wybustowanym tempem i tak skutecznymi strzałami, które wewnątrz pola karnego pozwalają po prostu uderzać na oślep, jest on bez wątpienia użytecznym napastnikiem, za którego, jak na fakt, że mamy kwiecień, spokojnie zapłacić można co najmniej trzy miliony monet. Ale też, mając takiego dryblasa, pamiętać musimy, że raczej ważne jest, kto będzie jego podstawowym partnerem w ataku. No bo jeśli dołożymy sobie do niego na przykład jeszcze większego Drogbę, to już raczej może nie być najbystrzejszym posunięciem. No ale cóż, to są już kwestie drugoplanowe, a my dzisiaj skupiamy się na przepotężnym Thierry Henrym, który jest szybki, jest silny, ma czym podać, ma czym strzelić, dobrze gra w powietrzu, nieźle kiwa, ma dwie najważniejsze cechy dla napastnika i wiele, wiele więcej, a co za tym idzie, nie pozostaje mi nic innego jak ocenić go następująco. Kupując Francuza, nie spodziewałem się po nim, że będzie napastnikiem w pełni kompletnym w realiach FIFA dwadzieścia jeden i szczerze mówiąc, tak jak rok temu, nie zamierzałem nawet nagrywać o nim dedykowanego materiału. Miałem zamiar pograć nim sobie tak po prostu, dla zabawy, żeby mieć jakikolwiek powód do odpalenia FIFA dwadzieścia jeden, ale ostatecznie Thierry Henry, zwłaszcza dzięki strzałom, mnie urzekł i jeśli nie masz problemu z graniem wysokimi piłkarzami w dwudziestej jedynce, być może też powinieneś go przetestować. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!